Mu? Ostatni? No nie przebijemy. Ale trzeci jeszcze wszedł. To mieliśmy szansę. Krytyk trzeci cios ochrona pomocnicza, mieliśmy szansę trze- ostatni mu przebić. Ale wyjdzie na to, że on mi przebije. Bo mam kurwa piętnaście procent. <coughs> Krytyk tysiąc osiemset, zajebiście. O, klątwa, przebije mi. No nie przebij mi, jebnął dotyk. Ja pierdolę. Kurwa, krytyk, klątwa, dotyk. Mi ostatni do trzydziestu jeden procent, najgorzej jak się dało. Zajebiście po prostu, w chuj. Zajebiście w chuj, naprawdę. tysiąc dziewięćset, to mi kurwa za ciosem może zapi- zajebać. No tak jak mówiłem. Ja pierdolę. Dobra, jak nie wejdzie dotyk, to będzie chujowo. Kurwa mać. Nie wszedł. Ale kurwa ochrona żywiołów, nie? Ja pierdolę, mam jeszcze szansę. Kurwa. Dobra, dotyk. Nie wszedł. Ochrona żywiołów, kurwa mać! dwadzieścia procent, ale farce, ja pierdolę. Nie, to jest kurwa... Wygra... <laughs> Wygrałem! Wygrałem! Kurwa, wygrałem! Ja pierdolę! osiem procent, on miał czterdzieści, ochrona żywiołów, ochrona żywiołów. Ja... Ja pierdolę, dwieście dwadzieścia sześć osób. O kurwa, co odjebałem. Ja pierdolę. Ja... <laughs> O kurwa mać. Nie, nie. Nie, dobra, klepiemy. Nie. <laughs> Nie, no weź, weź ktoś czat nagraj, kurwa mać. <laughs> Nie no, dzięki, dzięki. Kurwa mać. Jak tu czat leci. Nie, nie. <laughs> Ale to jest wa- walka życia. N- Naprawdę. Dobra, <laughs> żebyśmy teraz nie padli, ale nie.